Oprócz tego, że propagujemy szachy w środowisku administracji tak rządowej, jak i samorządowej, to też nam to może jako szachistom pomoże, ponieważ jednak jest to dość hermetyczne środowisko związane z naszym głównym źródłem finansowania i liczymy na to, że będzie po prostu pan minister na nas przychylnie patrzył. Mamy tutaj dwóch, dwóch arcymistrzów, dwóch zresztą mistrzów Polski, czyli Jacka Gdańskiego, który reprezentuje zus i Roberta Kuczyńskiego, który reprezentuje Ministerstwo Skarbu Państwa. No i oczywiście oni tutaj są głównymi faworytami, ale to nie jest takie proste, by być faworytem, szczególnie w szachach błyskawicznych, gdzie wiele może się zdarzyć w pojedynczej partii. Mamy tutaj ministra Derę, który jak zwykle jest odważny, no i poseł Cymański. Także mamy tutaj całkiem fajną grupę, naprawdę bardzo szeroką przez cały przekrój administracji publicznej, szeroko rozumianej.
Skąd się wzięła idea tych, tych mistrzostw?
Ona wyszła z samego środowiska około dwóch lat temu, także przygotowaliśmy pierwsze Mistrzostwa Polski. Okazało się, że już poprzedni minister rozwoju nam, że tak powiem, podarował tą, tą salę, znaczy dostaliśmy ją nieodpłatnie, więc udało nam się zorganizować ją tak naprawdę takim własnym nakładem siły i kosztów. W tym roku dostaliśmy już wsparcie i od pani premier, i od ministra sportu, i od jeszcze wielu, wielu najwyższych urzędników państwowych. Mamy jeszcze dwóch wicepremierów przecież w komitecie honorowym. Także zawody są po prostu wyższej klasy, dodaliśmy samorządówkę i dalej chcemy te zawody rozwijać. I liczymy na to, że no, środowisko będzie grało. To, co powiedział dzisiaj minister Dera, że szachy mają dużo wspólnego i mogą pomóc administracji po prostu lepiej wykonywać swoją pracę. Byśmy chcieli, żeby jak najwięcej szachistów było na jak najwyższych stanowiskach. Zresztą mamy przykład szefa służby cywilnej, który przecież jest, był aktywnym szachistą jako juniora, teraz mamy go tutaj jako reprezentanta pani premier Szydło.
O co grają zawodnicy?
O sukces, <laughs> o, o zdobycie tytułu mistrza Polski, o medale. Mamy trochę nagród, natomiast nie o te nagrody chodzi. Ale też grają o to, że mogli się tu spotkać tak naprawdę, bo nie ma takich możliwości za dużo, nie wszyscy są zapracowani, natomiast raz do roku, jak się okazuje, w grudniu są w stanie przyjechać i nie, nawet z dalekich części Polski.